Nagram mistrzunia.
<laughs> Mistrz remont.
O.
A jakie ma, jakie ma, <laughs> jakie ma spodnie modne.
Ra ratuję imprezę browarkami.
A jaką ma kupę?
Oho,
A jaką kupę?
<laughs> W latach dziewięćdziesiątych taki
rureczki.
Jakbyś miał wolną rękę, mógłbyś pomachać.
przecierany.
Wybieramy.
No.
Pomachaj!
Tym, jak tym?
On macha całym sobą.
To nie domestosem, tylko czym?
Wybielaczem.
Nie, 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 stru...
Wybielaczem, no.
nie strudzony wędrowca. Ja, jakąś kolendę może, czy coś?
Tak, o dupie Marynie.
Zaśpiewa... <laughs> Może być.
Żarty się cię kurwa trzymają.
Dobra, kończę.
Nie jestem zorganizowany. Bo kurwa, mnie straszyta kurwa! Proszę się uspokoić. Niespodziewane! Ja nie życzę sobie zabawy. Kurwa, proszę uspokoić.
Tylko nie w kamerzystę!
No, bez jaj, bez jaj. Proszę się uspokoić. Bo to w ogóle nie jest ani zabawne, ani rozrywkowe.
A, ani zabawne, ani zabawne.
I zawisł.
O, kozy tu byli, czy tam krowowie.
Krowowie, kozy krowowie.
Ale jeszcze może ten, może tutaj się zabawa.
Jakaś stajnia, nie? Nadleśnictwa.
Ale Damian, ale tutaj jest szyba, no to chyba nie jest fajnie raczej.
Znaczy, no widać tu, że jest wejście tak jak do stajni, a to ma jak budynek tylko gospodarstwo.
Chodź, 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 chodź.
Ale, ale na przykład jak nie była to stajnia, to
No to
Co tam jest?
Leci.
O, kamień tam jest. <laughs> Co tam jest?
<laughs>
pewnie już nic.
No nie, wszystko widać. Kurde. Woda. Proszę.
Drodzy, magiczna woda. Magiczna woda, która dodaje siły i energii. Ona jest produkowana przez który jest na szczycie góry i wypróżnia się tam co wieczór.
Górala! Który? Ale oto właśnie góral przyszedł.
Tada! Co, będziemy żygać, czy co?
Tada!
Magiczne źródło.
Będziemy...
To się nazywa Sylwester. Jakieś mniej niż dziesięć minut zostało, a tutaj.
I sztuczne ognie.
Dokładnie.
Uuu.
Ja musiałam to nagrać, bo
Nie no, pięknie no.
Wstaje?
No kurwa, bez problemu.
Kurwa, bo to
No tańczcie, no mniej niż dziesięć minut zostało.
Ciało Chrystusa wstałem. Jedziemy!
Kierownik!
Eee!
Uuu!
Eee! Jedziemy, mordo! Dokładnie, no.
Tak, może... O, cholera.
Witam pana, może chodźmy wybudzić Żanetę bidną.
A gdzie ona, ale?
Właśnie ona leży i ten, i ja nie mogłem jej dobudzić. No właśnie to jest to, że trzeba więcej osób do niej.
Maćka mi!
O, dokładnie, ty, ty dobrze zadziałasz na nią. Dokładnie, super.
Żaneta!
Wstajemy!
Żaneta, nowy rok!
Dawaj, nawet Kiro wstał!
Nowy rok!
Dzień dobry.
No i dokładnie, o to chodzi.
Oj, wstała, wstała.
Witamy Świętą Królewnę, no jeszcze chwileczkę zostało.
Jazda, jazda!
No dokładnie, pani Żanetku, no.
Eee!
A dzwonić po karetkę?
<laughs> No i no i za zapraszamy, chociaż...
W kupie siła!
Dokładnie, zapraszamy panią Żanetku. No, no dobrze, no dobrze, już wychodzę.
W kupie siła, dlatego dobrzy wy jesteście, bo sama to musiałabym chyba nasrać nawet się żeby zadziałało.
No ja, ja, ja cięż, ciężko było dobudzić panią, dobra, nieważne, dobra, e, idziemy ten. Ile jeszcze zostało?
Jak się czujesz?
Pięć minut, dobra.
Pięć minut? Przedtem nie chciałeś powstać, ja się stresuję.
Tak, tak, niecałe pięć minut.
A jak Żaneta?
Już wstała, dobrze, jest wszystko okej.
Daliśmy jej sekundkę, żeby przypudrowała nos, tak na spokojnie.
Żeby żółtko weszło.
Dokładnie, dziękuję za pomoc właśnie, bo...
Możesz tutaj zwłoki nagrać.
Ide idealnie, dobra, spokojnie, bo ja już tutaj... E...
Proszę bardzo. Nie ma spania.
A to jest, to jest jeszcze...
To jest słoik po bułeczkę.
Mycie mi
Uhu.
Piękna, piękna kompozycja.
zaraz petar.
Dobra. <laughs>
Magdaleny.
Nie wychodzi.
Ola, a dla, dla Magdy?
No.
Tam
Dawaj.
Dobra, nie macie nic ciekawego do powiedzenia, jeśli chodzi o ten rok, który już mija powoli.
Szczęśliwego nowego ładu.
Tak, opró oprócz tego właściwie może coś ciekawego, co, coś na pamiątkę, żeby było, zostało, no.
Szczęść Boże.
Zdrowie.
Do, dokładnie, dwa zero dwa dwa.
Cześć Boże.
Cześć, bo do, do, dobrze, niech będzie.
A pijemy?
Myślałam, że czekamy do północy.
Chwila. Nie.
Nie,
No jeszcze To jeszcze
Chwila.
szampanem.
kilka minut. Aha, a to szampana!
A właśnie.
A gdzie jest szampan? Tu jest, już wyciągam z lodówki.
To czasem
Ale y, lejecie już? No nie, to północy się chyba otwiera, nie?
A, tak, ra- no racja.
Odlicza się i ty.
No to chyba skurwysynom.
Ten rzadko pije szampana.
A to Kamil musi być mistrzem ceremonii,
No pokrywel.
Pijemy.
Jebać PiS!
robicielem szampana.
Jebać PiS! Jebać PiS!
Co? Czy, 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 czy tak...
Jebać PiS!
Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Woo!
Słyszą w T V P.
Czy, czy oni naprawdę to w T V P powiedzieli? Nie, dobra, marzenie ściętej głowy, dobra, najwyżej mnie posądzą, nie chuj. Go, gorący jebać PiS! Woo! A, tak serio, dobra, nie wiem.
Zimno jebać PiS, uuu!
Chodź, wyciągnij. Chodźcie.
Jebać, jebać, jebać.
To może jakieś naczynia na szampana?
Jebać PiS. <laughs> Dobrze, ja się nie wtrącam, w takim razie jak... jak...
Proszę, Jezus Maria! Weź! Tak, tak. Korytko.
Pokonałem.
<laughs> Dobra, niech będzie.
Tu będą nam tu odliczać.
Na zdrowie.
Na zdrówko, dobra.
Będą, tak. Tak, dlatego dam właśnie głośniej, żebyśmy słyszeli odliczanie.
Nie no, tu jest główny szampan, a tutaj
No, idealnie.
Eee, sfilmuj szampana.
miejsca, które zagazowało.
Jasne, oczywiście.
Ja mogę być szampana zagazowało, więc tu jak tam.
Dokumentuj szampana, on tu jest.
Dobra. Tak, żeby było na, na pamiątkę.
Ja się może Likę napić. Likę sobie nalać.
<laughs> Tu były bębenki w razie czego, żeby, no.
O, to będzie szampana. Co ja robiłam?
Gdzie jest moja kurtka?
Tylko oni dodali drożdży.
A to nie wiem naprawdę.
O, Chryste Panie. No.
Tu jest, przepraszam.
Oczywiście.
Dobra, już leci.
Czy my idziemy na pole, czy o co chodzi?
No tak, posłuchać wycia wilków.
A, a ma ktoś jakieś kapcie, żeby im pożyczyć?
Nie wiem, ja nie mam.
To jest najgorsze... Dobra, chuj.
To w progu najpierw się stanie, nie będziemy przecież daleko. Kamil, musisz być mistrzem ceremonii, zaraz będzie...
Ja już jak, jak Boga kocham, ja już idę.
Dobra? Za dwie minuty będzie otwieranie szampana. Weź tę szklaneczkę.
Coś ciekawego yy, zdarzyło się w tym roku, który mija?
Nie. Tak, masturbowałem się intensywnie, no nie.
<laughs> No dobrze.
Chwała Bogu, no.
No dobrze, no w sumie masturbacja rzecz ludzka tak naprawdę, więc no co można dodać, nie?
Tutaj są jak coś.
O, ale kurwa śmiotę.
Chodźcie.
O kurwa, masz już niecała minuta, ja pierdolę. Dobra.
Nie wiem, co mam zrobić, kurwa.
Co, co?
Pamiętajcie, kto nie rucha, ten pije.
Czy co?
Gdzie, gdzie Żaneta jest?
Szklanki w, do, w dłoń. Każdy już gotowy niech będzie.
Tak. Bolszewika, goń, goń, goń.
Bo, bo...
Boże, kapcie, dziadowskie skarpety, jakaś kurtka, laczki, plamka i, i dobra
I, ile, ile jeszcze zostało? To, tak, żebym chociaż nagrał to, żeby było.
Sylwester życia! Sylwester w Bieszczadach. Jebać biedę!
No niby minuta, kurczę, akurat.
A i minuta została, tak?
No dobra już.
Idziemy na pole otwierać, będziemy odliczać!
Nie, bo kota wystraszysz i za kot zasnął.
Mordy!
No tutaj wypijemy!
No to się odgazuje przynajmniej!
Tu wypijemy! Tylko nie wszyscy zejdą. A co z Arturem i Gabi?
No.
A tam, tam
No nie.
No, mówi, mówiliśmy im...
wyszli.
Mamy już odliczać?
Mm.
Będą w telewizji nam odliczać. Dziewięć! Czemu każdy gdzie indziej?
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, je!
Dwa, jeden!
Jebło!
Jebło! To działa!
Miało jebnąć, miało jebnąć.
Dobra, witamy w nowym roku.
Czemu każdy sprawdza
Dobra, witamy w nowym roku. Coś ciekawego do powiedzenia?
Oni tu lepiej wiedzą, kiedy jest Sylwester.
Szczęść Boże, dobra, to, to już, to już nie przeszkadzam, niech będzie. Szczęść Boże, to dobrze. No to...
Jak nowy rok wybija!
Witamy w nowym covidowym roku! Woo!
Fatalnie, że tak powiem.
Taki cały rok.
E no, nie urwało, to jest dobry znak, no nie, no.
Czyli dużo samogwałtu, no. W sumie spoko.
Z zapach egłatu?
No myślałem, że on potem idzie, potem.
A, dobra,
No
A ty co, podglądaczu?
Nie było tak?
Trzeba każdą tutaj, taki, każdy moment złapać, żeby
To ona tak zaginęła.
Cholera, trochę mi się ulało, no, no.
było do wspominania.
Ulało, od serca.
No,
No to co?
Bierz porcję.
Mogę tam?
Zrobię ci coś?
Słuchajcie, jebać PiS w nowym roku.
No.
O, idealnie, idealnie, idealnie.
O, jaki piękny toast, no nie.
Jebać PiS w ten szczególny dzień i przez cały rok!
Ciało Chrystusa.
Do końca świata!
Wszyscy mają?
Ciało Chrystusa.
No.
Jak ktoś chce jeszcze coś powiedzieć, to nagrywam generalnie, więc...
Kamil.
E...
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie ty idziesz?
O.
O!
Gdzie? Na co poszedł?
Co tu się stanęło?
Stałaś!
Bierze kurtałę.
Ale nie wiem, kurczałem.
Kapotka, chodź.
No kurwa, weź w końcu się ubierz
Chodź. Tu, tu
Nie będę się ubierał.
jakoś.
pierdolniesz w rano, no nie, no.
No jak to jak ciepło na polu?
O, jesteś się okropny.
Nie muszę w takim razie.
Ale co się dzieje?
Co? Ale ciepło jest na polu.
Nie wiem. Co ci?
Ale ja też mam sam bluzę, Ale nie jest
Ale faktycznie już się wygazowało.
Chodź,
A
ciepło, naprawdę jest
chodź.
było tak
ciepło.
No idziemy, idziemy.
nagazowane. Ale jebło solidnie.
Witamy w nowym roku, panie Żanetku.
O jebło, jebło.
Nie ulej.
Żyjemy.
A.
I nikt tu nie strzela petardami.
Ej, chcesz promulgata?
I dobrze.
I to nie jest dla homoseksualistów, to jest dla kogo?
Nie ma Azorka żadnego, no to dobrze.
Tak? Dobrze.
Dobra, ktoś chce jeszcze coś powiedzieć ciekawego, jeśli chodzi o nowy rok, bo to jeszcze nagrywam.
Tak.
Subskrybujcie i wciskajcie lajka.
Boże, kurwa, mnie uchowaj od kurwa starych chujów.
No dobrze, w porządku, ja...
No jak ja wiem. Ja YouTube oglądam, kurwa, ja wiem, o co chodzi.
No, no to w takim razie muszę jeszcze...
Szukam. Może pierdolniemy challenge.
Na stole jest.
Może jebniemy challenge.
Na stole jest.
No dobrze.
Herr Hitler, czego szukasz, kurwa? Ja bym ci wszystko dał, no nie. Alkohol jest.
Ale tak serio, ktoś jeszcze chce coś ciekawego powiedzieć na ten?
Tak, no nie. W ogóle mi się kurwa, w ogóle mi się kurwa nie podoba ten rok, kurwa, i w ogóle wypierdalaj, no nie, wypierdalaj, no nie.
Klikajcie łapki w górę, jeżeli będzie, jeżeli będzie, jeżeli, jeżeli, jeżeli będzie, czekaj, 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 jeżeli będzie, jeżeli będzie dziesięć tysięcy łapek w górę, nagramy za rok to samo.
Nie no, jebać PiS.
Aaaa!
<laughs> Dobrze, no dobra, to dobra, jak już, już wszyscy, no to...
Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek. Aaaa!
O!
Strzelają dopiero teraz.
Chcesz?
Pewnie wszyscy najebani byli i teraz się obudzili.
Żaneta, najebany to do domu.
Nie, życzenia. Kurde, to chodźmy po... Kamil, chodźmy popatrzyć.
A co będę patrzył?
No chodź.
A to ja nie wiem co... Tam kurwa na śmierdzącym wyjącie, no już.
O, jest bohater!
A już się zesrało, no nie.
Jak to wszystko takie nie wiem.
No,
Kogo jeszcze nie kochałam?
Patrz! Tam coś to.
Kochałam. Chodzę, chodzę. Ej, życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego, kurwa.
Wszystkiego najlepszego.
A nie, nie, nie.
Najlepszego.
No, wzajemnie.
Czekaj no kurwa.
Ej, kurde, życzę wam spełnienia marzeń, kurwa, wszystkiego, co możesz sobie tylko wymarzyć, kurwa.
Lepszego. Wzajemnie.
Najlepszych podróży w nowym roku.
O!
Naprawdę.
Nie smuć się.
Dziękuję ci bardzo, kurde. O, patrzcie Kamil.
O, pederasti znowu.
Wszystkiego najlepszego, kurde, żeby ci się dejść.
To byleby tam nie za, za dzwonek, ani za nic.
Sobie wymarzysz, żebyś... Nie. A ten dym, ten dym to od petard chyba tam ta chmura.
Chodź tu, mordo, chodź tu. Jeszcze, jeszcze gość leci.
Taka morda.
Elegancko. Jeszcze to nie jest jeszcze koniec tego
O to chodziło.
Wszystkiego najlepszego.
picia.
Co najlepszego.
Sylwester, nie ostatni.
A to z każdym trzeba?
No, ale ogólnie no to...
Z każdym.
A, to czekaj, to wszystkiego dobrego.
Wszystkiego najlepszego.
Panowie, jak się cieszy- cieszycie na nowy rok?
Subskrybujcie! Jak nie mniej dziesięć tysięcy lajków, nagram.
To już było, dobra, też.
Już było?
Tak, no kurczę, no.
Ale klikniecie w dzwoneczek?
<laughs>
Kurwa, ja jestem urodzonym youtuberem, bez kitu.
Bo się rok zaczął, już
No, w sumie to jak najbardziej.
wstał, wiesz, się zajebał.
Nie musi być subskrybowani.
No tak, ale co?
No dobra, jak już wszyscy, no to dobra.
A, y, spróbujesz?
Ale już próbowałam.
Ale tego nie próbowałem, to jest inne.
To jest szampan generalnie.
Ale ja szampana próbowałam.
Inne, tak, ale to jest inne tej, tej samej konstrukcji nie jest.
Jeszcze inny? Ale ten jest mniej gazowany chyba. No,
Nabijecie się troszeczkę? Cipeczkę?
Kulturalnie. A no inaczej smakuje. Czemu inaczej?
No, no bo to jest inne wino w ogóle. Mówiłem, że to jest wiele gatunków. To jest wino z...
A gdzie reszta? Czemu oni zostali tam?
No nie, bo rozleźli się.
To jest
Co? Gdzie niby? Tam prosto?
To jest wino z płatków yy, mniszka lekarskiego.
Mniszka? Kurde. O kurde.
A zrobiłem go na, na, na musujące, nie?
A jak zrobiłeś takie musujące?
Tajemnica wiary.
Jak zdradzisz? To trzeba w kopercie.
No.